Serwus, jesteście cali? Ja jestem Konrado de Comoreno, zapraszam na losowanko, puszczamy kulki i ja wam poczytam numerki. Losu, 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 losu. Maszyna nie działa, reklama. Zapraszamy do reklamy. Zapraszam na Loto Toto, w którym jak masz szczęście, to wygrasz może pięć złotych. A teraz patrz tutaj, tych rzeczy nigdy nie będziesz miał, możesz sobie je pooglądać. O krócej, przepraszam. I serwus. O chłop, ale masz fajny samochód, wiadomo. Loto Toto, i tak nie wygrasz, fra... Po reklamie. Y, le... dwadzieścia cztery... L... Czemu to są literki? Dobra, zostawmy to i tak nic nie wygrasz. Przypominam, że wszystkie pieniądze wygrywam ja. O to chodzi w tej zabawie. To ja jestem wygranym, nie ty. Zapamiętaj to sobie. W tej zabawie chodzi o to, że są kulki i są, losujemy numery, ale kulki są w różnych kolorach i tym się to właśnie różni. I zapraszam. Losu, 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 losu. Losu, losu. Serwus, ja jestem tutaj babą i chciałem powiedzieć, że ja zapraszam na kolejne losowanko. Yy, nie zwracajcie na nią uwagi, ona tam tylko stoi jak mebel. Zapraszam na kolejne losowanko. Ta zabawa jest całkiem inna. Tutaj chodzi o to, że losujemy kulki, ale kulki są koloru zielonego. Yy, dlatego yy, będzie fajniejsza zabawa. Losu, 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 losu. Chciałam powiedzieć, że ja też prowadzę ten program, a nie tylko ten cygan. Zapraszam tutaj na to losowanko. Tutaj chodzi o to, że są kulki i losujemy numery i są żółte. Przełączcie na mnie, nie pokazujcie tej baby. Co to ma być? Słuchaj, ja tu jestem głównym chłopem prowadzącym, ty masz tu stać koło mnie i tylko wyglądać. Dobrze, proszę, możesz teraz mówić. Zapraszam na naszą na Facebooku stronę, która nazywa się... Y, dziękuję za oglądanie, ja nazywam się Deko Moreno, a to było losowanko pieniędzy dla mnie. Do widzenia. Na której możecie... Ym, zapraszam na kolejny odcinek losowanka, który już jutro w środę po południu. Po południu, w środę, który odcinek będę prowadzić właśnie ja, a nie on. Chyba nie.